Poselstwo trzeciego anioła. Wykład trzeci. Rola zakonu w dziele usprawiedliwienia przez wiarę.
Jeśli chcemy mieć ducha i moc poselstwa trzeciego anioła, musimy przedstawiać zakon i Ewangelię jednocześnie, gdyż zakon i Ewangelia idą ręka w rękę.
Większość ludzi stara się uzyskać sprawiedliwość przed Bogiem przy pomocy zakonu, choć jak mówi Słowo Boże, uzyskać ją można jedynie z pominięciem zakonu, przez wiarę w Jezusa Chrystusa, która jest dla wszystkich wierzących.
Ale teraz jawną się stała sprawiedliwość Boża, niezależna od prawa, poświadczona przez prawo i proroków. Jest to sprawiedliwość Boża przez wiarę w Jezusa Chrystusa dla wszystkich, którzy wierzą, bo nie ma tu różnicy.
Co dzieje się z ludźmi, którzy starają się przyodziać swoimi uczynkami? Ich tkaniny nie nadają się na suknie, a ich robotą nie można się przyodziać. Ich uczynki, jak mówi Izajasz, to uczynki złe, a dowody gwałtu są na ich dłoniach. Cóż uczyniły dla nas nasze własne uczynki? Uczyniły nas nieszczęśliwymi, nędzarzami, ślepymi i gołymi. A czego Bóg dla nas pragnie? Abyś przyodział szaty białe, aby nie wystąpiła na jaw haniebna nagość Twoja. Bóg mówi, takie jest dziedzictwo sług Pana, ich sprawiedliwość ode mnie pochodzi.
Jeżeli Kościół dochowa wierności wobec przymierza, nie będzie mocy, która go pokona. Przed Kościołem wstanie brzask jaśniejącego, pełnego chwały dnia, jeżeli przywdzieje on szatę sprawiedliwości Chrystusa, wyrzekając się wszelkiego przymierza ze światem.
Każdy zatem, kto oczekuje nadziei na jakąkolwiek sprawiedliwość, która nie pochodzi od Boga, znajdzie jedynie brudne łachmany. Jedyną podstawą naszej nadziei jest sprawiedliwość Chrystusa.
I synowie Syjonu, weselcie się, a radujcie się w Panu Bogu waszym, bo wam dał nauczyciela sprawiedliwości i uczyni, że spadnie na was deszcz ranny i późny, jako na początku.
To właśnie przynosi Duch Święty, wylanie późnego deszczu. To jest poselstwo dla nas na dzisiaj. Gdy przyjmujemy to poselstwo, przyjmujemy Chrystusa, a gdy przyjmujemy Chrystusa, wówczas przyjmujemy i Jego Ducha. Pan oczekuje od nas, abyśmy wyczekiwali na Jego Ducha jak na deszcz i otwierali usta jak na ochłodę. Mówi, otwórz szeroko swe usta, a ja je napełnię.
Jego sprawiedliwość to najcenniejszy dar, to autentyczna wartość, bo jest to sprawiedliwość samego Boga. Dlatego Pan może przyjść rychło, skoro daje nam szatę, odzienie, charakter, które przygotowują nas na sąd i na czas ucisku. Pan daje nam coś, czym naprawdę możemy się chlubić, a tym czymś jest Jego sprawiedliwość.
Oto, co oznacza dla ciebie i dla mnie to poselstwo. Zabranie z tej ziemi.
Kiedy ludzie skupiają swoją uwagę jedynie na uczynkach, zamiast na Jezusie, wówczas wypaczają wszystko. Chrystus powiedział: nie mogę sam z siebie nic uczynić, ale Ojciec, który jest we mnie, wykonuje dzieła swoje. Jak Bóg był w Chrystusie, tak Chrystus może być w nas. Jak Bóg wykonywał swoje dzieła w Nim, tak Chrystus może wykonywać dzieła Boże w nas. Nawet obecnie jest niewielu takich, którzy oświadczają, że rozumieją poselstwo trzeciego anioła. A przecież jest to poselstwo na obecny czas i stanowi obecną prawdę. Niewielu też przyjmuje to poselstwo w jego prawdziwej powadze i przedstawia je ludziom z mocą, jaką ono posiada. Również wśród nas samych ma ono zaledwie niewielką siłę.
Ma ono, poselstwo do Laodycei, obudzić lud Boży, aby uświadomić im ich odstępstwo i doprowadzić do gorliwej skruchy, aby zostali zaszczyceni obecnością Jezusa i przygotowani na głośne wołanie trzeciego anioła.
To właśnie ma uczynić dla nas poselstwo do Laodycei. Przynieść obecność Chrystusa, by On żył w nas. Kto zostanie przygotowany na głośne wołanie trzeciego anioła? Ci, którzy mają obecność Jezusa. Ci, którym poselstwo do Laodycei przez swój wpływ przyniosło osobistą więź z Jezusem, nie jakąś wyobrażoną, która tak naprawdę nie jest żadną obecnością.
Cel nadania prawa.
Prawo Boże zapisane zostało na tablicach kamiennych po to, aby ukazać człowiekowi, czym jest grzech i aby ujawnić go w całej pełni. Tam, gdzie grzech wydał obfity owoc, łaska zaobfitowała jeszcze bardziej. Prawo Boże nie pojawiło się bowiem jedynie po to, by wykazać ogrom grzechu, ale przede wszystkim w tym celu, aby łaska Boża mogła zaobfitować jeszcze bardziej, prowadząc nas do Chrystusa.
Nie dawajcie posłuchu podszeptom wroga, aby pozostać z dala od Chrystusa dopóty, dopóki sami nie staniecie się lepsi, dopóki nie będziecie tak dobrzy, aby móc przyjść do Boga. Jeżeli będziecie na to czekać, to nigdy nie przyjdziecie. Gdy szatan wskazuje na wasze splamione szaty, powtórzcie obietnicę Zbawiciela. A tego, który do mnie przychodzi, nie wyrzucę precz.
Bóg pragnie sprawić, że obfitość łaski będzie królowała w naszym życiu tak samo pewnie, jak grzech króluje w świecie. Wolność w Chrystusie jest znacznie obfitsza niż niewola grzechu.
Żeby jak grzech panował przez śmierć, tak i łaska panowała przez usprawiedliwienie ku żywotowi wiecznemu przez Jezusa Chrystusa, Pana naszego.
A zatem prawo Boże pojawiło się po to, aby poprowadzić nas do Pana. Kiedy więc grzesznik posługuje się dekalogiem w jakimkolwiek innym celu niż po to, aby przyjść do Jezusa Chrystusa, wówczas wypacza Bożą intencję związaną z przeznaczeniem zakonu. Prawo prowadzi nas do Chrystusa, abyśmy zostali usprawiedliwieni. Ono wymaga od nas doskonałej sprawiedliwości, Bożej sprawiedliwości. Grzesznik nie może zadowolić prawa czymś mniejszym niż taką sprawiedliwością. Celem przykazania jest miłość, płynąca z czystego serca, z dobrego sumienia i z wiary nieobłudnej. Wszystko to ukazane zostało w życiu Jezusa i ono jest wypełnieniem prawa. Prawo domaga się Chrystusa w każdym z nas. Ono musi Go ujrzeć w tobie i we mnie. To jest istota prawa Bożego, Ewangelia Jezusa Chrystusa. Chrystus w was, nadzieja chwały. Tak oto poselstwo trzeciego anioła, sprawiedliwość Boża przez wiarę w Jezusa, prowadzi nas do doskonałego wypełnienia prawa. Jest to celem tego poselstwa, a zatem prawo najpierw wiedzie nas do Chrystusa, a następnie poświadcza o tym, że tak się stało. Skąd bierze się nasza sprawiedliwość? Ich sprawiedliwość ode mnie pochodzi, mówi Pan. Bo Bóg, który rzekł, z ciemności niech zaświeci światłość, rozświecił serca nasze, aby zajaśniało poznanie chwały Bożej, która jest na obliczu Chrystusowym. Na Jego obliczu znajduje się poznanie Bożej chwały. My wszyscy zatem z odsłoniętym obliczem, oglądając jak w zwierciadle chwałę Pana, zostajemy przemienieni w ten sam obraz, z chwały w chwałę, jak to sprawia Pan, który jest Duchem. Poselstwo sprawiedliwości Bożej przez wiarę w Jezusa jest właśnie początkiem tej chwały, która ma oświecić całą ziemię. Czym jest ta chwała? To Jego charakter w nas.
Mamy bardzo wiele do nauczenia się i znacznie więcej do oduczenia.
Czy powinniśmy szukać sprawiedliwości w prawie? Nie, ponieważ można ją znaleźć jedynie na obliczu Jezusa i gdy obraz Boga w Jezusie Chrystusie zostaje odtworzony w nas, wówczas przychodzi czas na odciśnięcie pieczęci Bożej. Duch Święty odciśnie w nas pieczęć Boga żywego, wieczną pieczęć Jego podobieństwa.
Zatem kiedy przyszliśmy już do Chrystusa, nie patrzmy więcej ku prawu w poszukiwaniu sprawiedliwości, ale spoglądajmy na oblicze Chrystusa. Czy aniołowie patrzą ku prawu, by zobaczyć to, co jest prawe? Nie, oni patrzą na oblicze Ojca.
Szatan działa obecnie z całą swoją zwodniczą, insynuującą siłą, odprowadzając ludzi od dzieła poselstwa trzeciego anioła, które ma być głoszone w mocy. Niektórzy nie zrobią właściwego użytku z nauki o usprawiedliwieniu przez wiarę.
Kiedy ludzie zgrzeszyli, wówczas podobnie jak i dzisiaj przykazania świadczyły o sprawiedliwości, jaką uzyskiwali oni przez wiarę w Jezusa. Dlatego też przybytek nazwany był namiotem świadectwa, także skrzynia przymierza nazwana była skrzynią świadectwa, gdyż zawierała tablicę świadectwa. Kamienne tablice prawa były tablicami świadectwa, gdyż stanowiły dowód świadectwa, który Bóg wyznaczył, aby świadczył o sprawiedliwości Bożej, która przychodzi poza prawem, wyłącznie przez wiarę w Jezusa Chrystusa. Tak więc wieczną prawdą jest to, że jeśli usprawiedliwienia można by dostąpić przez wypełnianie tego, co nakazuje prawo, to Chrystus umarł daremnie. Prawo świadczy jedynie o sprawiedliwości, którą wszyscy uzyskują poza prawem, czyli przez Jezusa Chrystusa.
Sabat.
Poselstwo trzeciego anioła wzywa do głoszenia prawdy o sabacie, zawartej w czwartym przykazaniu.
Człowiek, który święci sobotę, może to czynić nie znając Pisma, lecz nie może prawdziwie święcić sabatu, nie znając Pana. Na świecie istnieją trzy kategorie chrześcijan, którzy święcą jakiś dzień. Jedni sobotę, inni niedzielę oraz ci, którzy święcą sabat. Jednak jest wielu święcących sobotę, którzy udają, że święcą biblijny sabat. I to jest zwiedzenie. Co czyni sabat świętym? Obecność Boga. Obecność Boga czyni wszystko świętym. Kiedy zatem człowiek wkracza w siódmy dzień, mając duchowy umysł, otrzymuje wówczas duchowy odpoczynek, duchowe wytchnienie i duchowe błogosławieństwo związane między innymi z obecnością Boga i na tym polega zachowywanie sabatu.
Błogosławiony niech będzie Bóg i Ojciec Pana naszego Jezusa Chrystusa, który nas ubłogosławił w Chrystusie wszelkim duchowym błogosławieństwem niebios.
Wiemy, że to Chrystus był rzeczywistym sprawcą stworzenia, a Jego obecność czyniła siódmy dzień świętym. On jest przecież Panem sabatu. Zatem człowiek, którego nie uświęca obecność Jezusa, którego nie czyni ona świętym, nie może zachowywać sabatu. Prawdziwy sabat może być zachowywany tylko wtedy, kiedy w człowieku mieszka Chrystus. Sabat niesie bowiem obecność Chrystusa i jest jej znakiem. Zanim Bóg ustanowił sabat, dał człowiekowi kompletne dzieło stworzenia, aby w ten sposób człowiek mógł poznać Boga.
Kiedy jednak przychodził kolejny sabat, przynosił mu dodatkowe poznanie i obecność Boga. Chrystus przychodził każdego sabatu do człowieka i objawiał mu Boży charakter. Zatem wszystko, co człowiek może wiedzieć o Bogu, jest w Chrystusie. Dlatego sabat jest znakiem tego, że On jest Panem, naszym Bogiem. Jeżeli znaleźliśmy Jezusa jako naszego Stwórcę i staliśmy się nowym stworzeniem w Nim, to znaleźliśmy w Nim odpoczynek. Jakiego rodzaju jest to odpoczynek? Jest to duchowy odpoczynek.
Lecz nadchodzi godzina, i teraz jest, kiedy prawdziwi czciciele będą oddawali Ojcu cześć w duchu i w prawdzie, bo i Ojciec takich szuka, którzy by Mu tak cześć oddawali. Bóg jest duchem, a ci, którzy Mu cześć oddają, winni Mu ją oddawać w duchu i w prawdzie.
Uświęcenie jest wzrastaniem Chrystusa w człowieku. Co jest znakiem Bożego uświęcenia? Sabat. Co jest znakiem, że obecność Chrystusa uświęca? Sabat. Gdy dzieło to zostanie dopełnione, co będzie o tym świadczyć? Prawo Boże objawione w charakterze człowieka. Sabat jest szczytem prawa, jest świadectwem pełnego uświęcenia.
Nadałem im również moje sabaty, aby były znakami między mną a nimi, aby wiedzieli, że ja, Pan, jestem tym, który ich uświęca.
Skoro sabat jest znakiem tego, kim jest Chrystus dla wierzącego, to czy wierzący może w pełni poznać, czym jest sabat, zanim nie pozna w pełni, kim jest Chrystus? Kiedy więc poznanie Boga w Chrystusie zaprzątnie cały nasz umysł i kiedy umysł ten w pełni to pojmie, to czymże to będzie, jeśli nie obrazem Boga odzwierciedlonym w umyśle wierzącego oraz pieczęcią Boga żywego daną w sabacie pańskim? Tylko taki sabat może być pieczęcią Boga żywego. Zachowywanie soboty nie jest pieczęcią Boga żywego.
Jeżeli powstrzymasz swoją nogę od bezczeszczenia sabatu, aby załatwić swoje sprawy w moim świętym dniu i będziesz nazywał sabat rozkoszą, a dzień poświęcony Panu godnym czci i uczcisz go, nie odbywając w nim podróży, nie załatwiając swoich spraw i nie prowadząc pustej rozmowy, wtedy będziesz się rozkoszował Panem, a ja sprawię, że wzniesiesz się ponad wyżyny ziemi i nakarmię cię dziedzictwem twojego ojca Jakuba, bo usta Pana to przyrzekły.
Tekst ten nie mówi, jeśli powstrzymasz swoją nogę od bezczeszczenia sabatu, wtedy będziesz się rozkoszował sabatem. Chociaż jest napisane, że mamy nazywać sabat rozkoszą, ale Bóg powiedział, wtedy będziesz się rozkoszował Panem. Gdy we właściwy sposób traktujemy sabat, wtedy rozkoszujemy się Panem, gdyż sabat jest znakiem tego, kim Pan jest dla ciebie i dla mnie. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny, czwarty wykład zatytułowany Przygotowani na przyjęcie fałszywego Chrystusa.